O, teraz smakuje mu już. Teraz
Biszkopt już ma, już złapał, wiesz, o, spadnie mu.
Ojej, ojej.
Do nosa.
Trzeba się upaćkać. Trzeba.
No,
Tak jest, no.
Nosek mam, oj.
Nie wydzieraj, aż bo on jest filmowany.
No nie, tylko nos myślę, żeby mu się nie zapchał.
Bo nie można nie można. A, zadowolony teraz, to mi się podoba.
Niam, niam.
Kapitalne. A patrz, jak ma nóżkę, zobacz.
Ale ślicznie. Jędrusia, pokaż, jaki dobry, takie miał.
Jedną tak, wiesz, podwinął.
Potrafi do góry wyciągnąć nad ten, nad stół, nad blat.
Jędruś, pokaż, jaki dobry. Miam, miam, miam. Wczoraj tak ładnie.
Na pewno trzeba będzie go zaraz przebrać.
jeszcze głaskał. Tak, robił ze mną.
No, tak.
Dzisiaj już nie chcę.
Pierwszy raz tak został na cały żywioł do jedzenia, nie? Że może się tak upieprzyć.
No.
O matko.
Bierz, bierz, jest, Jędruś. Jeszcze ciasto zjedz.
Rozkoszne.
Dobre.
Właśnie o to chodziło, tak, że tak miało być.
No, No tak.
Ale on to robi pięknie.
To te ach też tam było?
Sobie wziął Tak, wybiera
Będzie? <laughs> To ja już nic nie mówię.
Nie, to wytniemy.
Zachował się jak dziecko. No. Ten gruby?
No też nie mógł wstać. Też musiałem go założyć do
Zrazik.
O,
Nie przewidnie.
Jędruś, jak dobry torcik? Fajne wąsy masz.
Tam gulasz, karkówka jest bardzo gorąca.
Fajny wąsik.
Za chwilę przyniosę.
Ajej.
No, muzykę może
Fajna zabawa.
Albo telewizor.
Mamo, włączcie może telewizor jakąś muzykę.
Asia, porób jakieś fotki.
Tak.
Asia?
Cicho jest.
Ja cicho. I teraz na dwa baty.
To dobrze.
Aż mi stopy
Jasiu chce już tańczyć. Z chorą nogą.
No ba.
Symulował.
No, tego, że się kręci, no to jest.
Breaka.
Jesteś czysty?
A się słyszałam, że w sierpniu mamy wesele?
No, słyszałam.
Jakie?
Ale nie wiem, jeszcze nie zostałam zaproszona.
No, koniec.